Hejka, tutaj Marta z bloga codzienniefit.pl i dzisiaj mam dla Was trening dla osób, które bardzo dużo siedzą, które mają pracę za biurkiem albo po prostu bardzo dużo się uczą i prowadzą tryb siedzący, dlatego że siedzenie jest bardzo, bardzo, bardzo szkodliwe dla naszego organizmu i ma wiele negatywnych skutków ubocznych. Dlatego właśnie przygotowałam taki zestaw ćwiczeń, taki trening, który trochę zniweluje te skutki uboczne, które pomoże nam odzyskać takie zdrowie, sprawność fizyczną. Wiadomo, to jest tylko i wyłącznie czubek góry lodowej i tak naprawdę do tego treningu należy też dołączyć normalną, codzienną aktywność fizyczną, nie tylko w formie treningów, ale też w formie spacerów, przerw w ciągu pracy i tak dalej, wiadomo. Ale ten trening mam nadzieję, że pomoże Ci trochę zniwelować te negatywne skutki. Ten trening nie jest odchudzający, ten trening jest typowo zdrowotny, przeznaczony dla osób, które właśnie dużo siedzą, niezależnie od tego, czy to jest siedzenie w pracy, w szkole, na uczelni, czy po prostu w domu, bo na przykład się nie ruszamy. Trening składa się z trzech części. Pierwsza część to część cardio, która pobudzi trochę nasze serducho do pracy, sprawi, że krążenie przyspieszy, że tętno przyspieszy, że trochę ta krew się porusza w naszych żyłach i zapobiegnie trochę jakimś zastojom na przykład. Druga część to wzmacnianie tych mięśni, które są bardzo ważne w trakcie siedzenia, czyli mięśni głębokich, mięśni brzucha, mięśni pleców, to one utrzymują nasz kręgosłup i dzięki temu będziemy mogli trzymać prawidłową postawę w trakcie siedzenia, a to z kolei sprawi, że nie będziemy mieli z tego powodu bólów kręgosłupa chociażby. I trzecia część, ostatnia, to jest zwiększanie ruchomości naszego ciała, zwiększanie naszego zakresu ruchów poprzez trochę taki delikatny stretching tych mięśni, które najczęściej skracają się podczas siedzenia i które potem powodują ból, na przykład w kolanach czy w stawie biodrowym. Mam nadzieję, że trening Wam się spodoba. Trwa tylko 10 czy tam 15 minut, więc na pewno znajdziecie ten czas na to, żeby go zrobić. Apeluję do Was, żebyście robili go regularnie, 3 razy w tygodniu, nawet 5 razy w tygodniu, nie ma problemu, to nie jest trening obciążający. Potrzebna Wam będzie tylko woda, mata i oczywiście uśmiech na twarzy. To co? Zaczynamy! Ok, zaczynamy więc od małej rozgrzewki, żeby przygotować nasze ciało do wysiłku. Lekki truchcik. Jeśli masz dużą nadwagę, szybki marsz, a jeśli nie, to spokojnie możesz robić trucht. Pamiętamy o tym, żeby pracować rękami. Mocno ręce pracują tak jak przy biegu, jak Forrest Gump. Zasuwamy. Musimy trochę przygotować ciało do wysiłku, żeby serducho nie miało szoku nagle, że o co chodzi, co się dzieje. 5, 4, 3, 2, 1, ręce góra. Dobrze. Aktywujemy też łopatki, plecy, ręce. Wszystko będzie dzisiaj pracowało. Wzmacniamy to, żeby nam siedzenie tak nie szkodziło. 5, 4, 3, 2, 1. Przechodzimy znów do truchciku. Lekki bieg w miejscu. Spokojnie sobie oddychamy.
Jeszcze 5, 4, 3, 2. Zostań w truchcie i teraz zobacz. Raz jedna noga do przodu, raz druga, na skos. Jeśli możesz robić to wysoko, rób wysoko, jeśli nisko, robisz nisko. Nie ma to znaczenia. Świetnie. Jeszcze 10, 9, 7, 5, 3 i ostatni. Super. Wracamy do truchtu. I teraz jeszcze 10 pajacyków. Ok. Wychodzimy przed matę. Robimy zakrok w tył. I teraz popatrz. Dół i góra, wchodzimy w ten sposób. Razem. 10, 9, 8, super. Kolano w dół. 6, 5, 4, ręce pracują. 2 i ostatni. I teraz druga strona dokładnie to samo. 3, 2, 1, jedziemy. Hop, hop, dynamicznie. To jest dalej rozgrzewka. Super. 5, 4, 3, 2, 1 i ostatni, ekstra. Wracamy do truchtu. Oddech nieco przyspieszony, to dobrze. Już czuję się rozgrzani. I teraz znów nogi przed siebie. Tym razem 10 razy i szybszym tempem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Rozgrzewka za nami. Jeszcze po 3 skręty bioder w każdą stronę. Najpierw w jedną stronę. 2, 3 i w drugą znów krężne ruchy. 2, 3 skręty. Raz, 2, 3. I teraz wyciągamy rękę do góry i powoli w bok. 3, 2, 1, zmiana. I druga strona. Hop, hop, hop. 3, 2, 1. Ok. Przechodzimy do części głównej. Pierwsza część to cardio. Małe cardio, żeby pobudzić nasze serducho do pracy, ale też, żeby poprawić przepływ krwi, żeby nam się żadne zastoje nie zrobiły podczas jedzenia. Pierwsze ćwiczenie to jest modyfikacja ćwiczenia z rozgrzewki.
Jedziemy w dół. Tak robiliśmy w czasie rozgrzewki, a ja wymagam od Was tego. Hop, hop. Czyli razem ze skokiem. 3, 2, 1 i jedziemy. Kolano w dół i góra, 25 sekund. Możesz wolniej. Staraj się trzymać brzuchem, cały czas mocno brzuch napięty. I powoli wychodzimy do góry. Razem ze skokiem. Oddychaj. Bardzo dobrze. Jeszcze troszkę. I ostatni hop. Super. Teraz druga strona. Dokładnie to samo. Gotowi do startu. Start. I do góry. Jeśli czujesz, że nie możesz, to jest zbyt intensywne, jesteś początkujący w ćwiczeniach, przejdź do wersji bez skakania. W ten sposób. Hop. Super. Hop. Jeszcze trochę. Dasz radę. Hop. Hop. Jeszcze jeden. Okej, świetnie. Bardzo dobrze Ci poszło. Kolejne ćwiczenie. Będziemy biegli i próbowali uderzyć osobę, której strasznie nie lubimy, która strasznie nas denerwuje. Mam nadzieję, że to nie będę ja. Nie będę Was denerwować. Okej. 3, 4, go. Kolano wysoko. Zobacz na mnie. Wysoko kolana do poziomu kolców biodrowych i jedziemy. Oddychaj. Wydech. Wydech. Dobrze, uderz tego szefa czy kogoś tam, kto cię wkurza. Go, go, go. Jeszcze trochę. 2, 1. Okej. Bardzo dobrze ci poszło. Świetnie. Mam nadzieję, że jesteś zmęczony. Ja trochę tak. Dobra, wiadomość jest taka, że już ostatnie ćwiczenie cardio i przechodzimy do wzmacniania. Kolejne ćwiczenie, zobacz. Ręka dotyka podłogi i przeskakujesz. Hop, hop, hop. Jeśli nie jesteś w stanie przeskakiwać, szybkie przejścia. Nic więcej od ciebie nie wymagam. Ostatnie 25 sekund i kończymy cardio. 3, 2, 1, go. Przeskok, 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 przeskok. Dobrze? Noga w tył. Schyl się trochę, popracuj ramionami. Rozruszaj ciało. Oddychaj.
4, 3, 2 i 1. Ok. 30 sekund przerwy. Napij się wody i przechodzimy do wzmacniania. Wzmacnianie całości odbywa się na macie, także już bez zadyszek. Łyk wody, otwórz okno, jeśli trzeba. Ten trening już nie będzie intensywny, ale musiałam Cię trochę zmusić, żebyś się poruszał, bo siedzenie jest naprawdę złe. Więc chociaż tyle, chociaż trochę się zmęczysz. Ok, kładziemy się. Ćwiczenie wygląda tak. Pływamy. Nogi chodzą tak i ręce w ten sposób, tylko i wyłącznie. 3, 2, 1, go. Nie zapominaj oddychać. Wydech, wydech, super. Głowa jest wydłużeniem kręgosłupa. Nie patrzysz wprost, patrzysz w podłogę. Oddychaj. Jeszcze trochę wzmacniamy plecy teraz. 4, 3, 2 i ostatni. Super. Świetnie. Kolejne ćwiczenia. Wzmacniamy i brzuch, i plecy. Przejdź do deski na rękach wyprostowanych i teraz tak. Raz starasz się dotknąć jednego kolana, raz drugiego. 3, 2, 1, go. Raz jedno kolano, raz drugie. To ćwiczenie wykonuj spokojnie. Masz poczuć swoje mięśnie. Napnij brzuch i kontrolujemy swoje ciało. Bardzo dokładnie. Powoli. Brzuch napięty, plecy napięte i tylko dotykasz kolana i wracasz do pozycji deski. Jeszcze jedno powtórzenie. Ok. Świetnie. I ostatnie dwa ćwiczenia na wzmocnienie koru. Deska bokiem w ten sposób i bujamy bioderkami. Jeśli czujesz, że to jest za mocna wersja, nie dajesz sobie rady, jedna ręka, jedna noga naprzód i teraz w tej pozycji tylko wytrzymujesz. 3, 2, 1, go. Jedziemy. Oddychaj. Pamiętaj cały czas o oddychaniu, jest dość istotne w życiu. Można się zadusić, więc lepiej o nim pamiętać. I tylko ruszaj góra, dół, góra, dół. Jeśli nie możesz, noga do przodu, będzie łatwiej. Można tylko wytrzymać w pozycji deski. Jeszcze trochę. 2, 1 i ok. Druga strona to samo. Pamiętaj o tym, żeby nie zaniedbywać mięśni skośnych brzucha. 3, 2, 1, go. Ponieważ one też odpowiadają za stabilizację kręgosłupa, są bardzo ważne. Też nad nimi zawsze pracuj.
Oddychamy. Hop, hop, hop. Świetnie. Jeszcze trochę. Hop, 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 hop. Super. 4, 3, 2, 1 i ostatni wyciskamy. Hop. Super. Ostatnie ćwiczenie z serii wzmacniających. Pozycja deski na przedramionach i tylko wytrzymujemy w tej pozycji. 3, 2, 1, go. Pamiętaj o tym, żeby nie dawać bioder za wysoko, za nisko. Cały czas w jednej pozycji. Łopatki ściągnięte. Głowa patrzy, twarz jest skierowana ku podłodze. I trzymamy tylko tyle. Oddychaj. Ok. Super. Część wzmacniająca za nami. Teraz na część rozciągającą, która pomoże Ci trochę popracować nad mięśniami, które najczęściej się przykurczają w wyniku siedzenia, zbyt długiego siedzenia. Pierwsze ćwiczenie. Przyjmij taką pozycję rozkroku, ręce do góry i będziemy się odchylać powoli do tyłu. 3, 2, 1, go. Biodrami przyj tak, jakbyś chciał położyć biodra na macie. W ten sposób, w tym kierunku. Jakbyś chciał się cały położyć na macie. Tu się lekko odginamy. Dzięki temu rozciągamy mięsień biodrowo-lędźwiowy, który najczęściej się przykurcza przy siedzeniu. Może to powodować jakieś dolegliwości i ze stawem biodrowym, i z kolanem, więc warto nad tym czuwać i pamiętać. Druga strona to samo. Pamiętaj o tym, żeby starać się cały czas napierać na matę biodrem. 3, 2, 1, jedziemy. Napieramy cały czas, pamiętaj o tym, skup się na mięśniach, spróbuj je czuć. Na początku może to nie być takie łatwe, ale z praktyką zobaczysz, że będzie coraz, coraz lepiej. Oddychamy cały czas i napieramy mocno. Możemy się odgiąć jeszcze do tyłu. Ok. I już. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Po pierwsze, barki do tyłu, prostujemy je. Łączymy dłonie za sobą i powoli podnosimy ręce do góry i w tej pozycji wytrzymujemy. 3, 2, 1 i jedziemy. Tyle, ile możesz. Pamiętaj, żeby dłonie cały czas były złączone. Barki prosto, plecy prosto. I otwieramy klatkę w ten sposób.
Jeśli bardzo, bardzo dużo siedzisz za biurkiem, być może będziesz miał z tym problem, będzie bolało, zwłaszcza tutaj w tych okolicach, ale i tak wytrzymujemy. 2, 1, ok. Siadamy po turecku w ten sposób. I teraz lewa ręka za prawe kolano i obracamy się, wytrzymując znów w tej pozycji. Staramy się obrócić jak najmocniej do tyłu i poczuć, jak rozciągają się nam plecy. Tutaj trzeba część. 3, 2, 1. Ok. Obracamy się. Głowa także idzie z tym obróceniem. I spokojnie sobie oddychamy. Wdech, wydech, spokojnie. To są ćwiczenia typowo rozciągające już. 3, 2, 1. Ok. Druga strona. Dokładnie to samo, czyli prawa ręka za lewe kolano i obracamy się. 3, 2, 1 i jedziemy. Jeszcze trochę wytrzymaj. Poczuj, jak całe plecy się rozluźniają. Ok. I ostatnia już rzecz. Jedna noga do przodu, druga zgięta w ten sposób, jaki ja mam. I staramy się w tej pozycji wytrzymać 25 sekund. Czas. Start. Zakładamy nogę, rękę. Co ja mam z tą nogą i ręką dzisiaj? Rękę za głowę i rozciągamy jak najmocniej. Staramy się dotknąć stopy. W ten sposób rozciągamy nie tylko mięśnie grzbietu, ale także tutaj brzuch. Rozciągamy, rozciągamy. Ok. Zmiana strony. I to samo. 3, 2, 1 i jedziemy. Spróbuj się rozluźnić, zamknij oczy. Wdech i wydech delikatnie, spokojnie. Wyluzuj się. Super. 3, 2, 1. Ok. Dziękuję Ci bardzo za trening. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zasubskrybuj koniecznie kanał, daj łapkę w górę, możesz też polecić mnie znajomym. Im więcej osób ćwiczy, tym lepiej i tym czuję się bardziej szczęśliwa. I to wszystko na dzisiaj. To co? Piąteczka.